Każde ludzkie życie to opowieść. Jak to powiedział jeden z pisarzy polskich, powiedział to niedawno. W środku jesteśmy baśnią. Ważne jest umieć spojrzeć na swe życie z boku, z dystansu, właśnie jak na taką opowieść. Umieć ją odczytać, dostrzec jej bieg, motywy, spróbować zrozumieć jej sens. Możliwe jest to. Możemy zobaczyć my sami nasze życie, jego warstwy, rozwój, dynamikę. To wszystko, co przeżywamy tak zwyczajnie, nieraz tak bardzo dosłownie, wszystkie sytuacje, spotkania, atmosfery, które nasze życie niesie, to jakaś całość, to właśnie materia tej powieści, utkana z emocji, ale i z ciosów, tak, z tego, co nas dotyka nieraz bardzo mocno z zewnątrz. To też są dzieje naszych ran, naszych upadków, ale i też naszych zwycięstw. Doświadczenia zewnętrzne żłobią stany naszego ducha, naszą refleksję, decyzje, takie czy inne, albo ich brak. Widzieć, dostrzegać tę powieść, baśń naszego życia, a zrozumieć ją, to dwie różne sprawy. Smak życia i jego taka najbardziej prawdziwa treść to chyba właśnie zawieszenie między świadomością tego, kim jesteśmy, a zrozumieniem tego, kim jesteśmy, zrozumieniem sensu naszego życia. Modelem i na swój sposób mistrzem w tym patrzeniu na siebie i w przyjmowaniu tego wszystkiego, co wynika z patrzenia na własne życie, jest Hiob, biblijny mędrzec, postać na poły fantastyczna, na poły właśnie jakaś szczególnie bliska. To przykład refleksji nad życiem, nad jego dramatem, refleksji bardzo szczerej, bolesnej, prowadzonej wobec Boga. To zarazem wielka szkoła modlitwy i ludzkiej uczciwości kształtowanej w bezradności. Oto początek Księgi Hioba, początek, który jest niczym innym jak właśnie opowieścią dobrze się rozpoczynającą. Żył w ziemi Uz człowiek imieniem Hiob. Był to mąż sprawiedliwy, prawy, Bogobojny i unikający zła. Miał 7 synów i 3 córki. Majętność jego stanowiło 7000 owiec, 3000 wielbłądów, 500 jarzm wołów, 500 oślic oraz wielka liczba służby. Był najwybitniejszym człowiekiem spośród wszystkich ludzi wschodu. Synowie jego mieli zwyczaj udawania się na ucztę, którą każdy z nich urządzał po kolei we własnym domu w dniu oznaczonym. Zapraszali też swoje 3 siostry, by jadły i piły z nimi. Gdy mijał czas ucztowania, Hiob dbał o to, by dokonywać ich oczyszczenia. Wstawał wczesnym rankiem i składał całopalenie stosownie do ich liczby, bo mówił Hiob do siebie: może moi synowie zgrzeszyli i złorzeczyli Bogu w sercach. Hiob zawsze tak postępował. Co za wymowny kontrast płynący z tej opowieści, z jej samych początków. Oto powodzenie, szczęście człowieka wybitnego i zarazem jakaś rysa, poczucie powinności wobec Boga, szczęście, które jednak ma w sobie jakiś brak, jakieś zaangażowanie, jakiś niepokój. Powodzenie jakby nie istniało, nie wystarczyło. Pojawia się troska, obawa. Serce Hioba jest gdzie indziej niż w tym całym szczęściu, które zewnętrznie wydaje się oczywiste. Czy to jest jakiś perfekcjonizm? Może brak umiejętności życia bezproblemowo w pokoju, jakieś szukanie dziury w całym, zamartwianie się, tworzenie sztucznych problemów. Sporo takich sytuacji mamy wokół ludzi, wiecznie niezadowolonych jakoś z siebie, szukających nie wiadomo czego. A może to po prostu wyraz normalnego ludzkiego niepokoju, szukania Boga, tej tęsknoty nieukojonej, która tak naprawdę towarzyszy naszemu sercu, kiedy jesteśmy uczciwi, jak podobać się Bogu, jak być wobec Niego sprawiedliwym. To jest troska jedyna, słuszna. Nade wszystko troska o prawo Boże, o zachowywanie go. Wszak Pan Jezus jasno mówi: szukajcie wpierw Królestwa Bożego, Jego sprawiedliwości. W ten sposób życie będzie upływało w nieustannej trosce, w nieustannym niepokoju, który nie jest niczym innym jak czuwaniem, gotowością, nieustannie a z wyostrzoną świadomością. Bóg jest też trochę taki jak ten Hiob w swoim obchodzeniu się z nami, jego synami, córkami. Nie tyle cieszy go nasze powodzenie, jest raczej czymś normalnym, oczywistym. Większe zainteresowanie wzbudza u niego troska, byśmy nie zgrzeszyli, byśmy nie upadli. Pan Bóg myśli za nas. Pedagogicznie, a gdzie odpowiedzialność dzieci Hioba, gdzie odpowiedzialność człowieka stworzonego przez Boga i tak bezradnego, jak to przepięknie pokazuje każda z kart Biblii. Ale może jest to właśnie bardzo ojcowskie podejście. Przecież mamy zrzucić naszą troskę na Boga, zaufać Mu, by On sam działał. Bóg zatroskany o człowieka, działający zamiast Niego. Przecież na tym polega dzieło zbawcze. I jeszcze na koniec ciekawe spostrzeżenie. Zgrzeszyć mogą tylko synowie, a córki? 7 synów, 3 córki. Ciekawy taki mały feministyczny motyw tej opowieści. Jakże bardzo prawdziwy i przez to przejmujący.